Tylko pamiętaj, tamten skręt jest no, nie, nie, nie. Tam jest taka ładna skarpa, na której siedzimy. Tak tędy byłoby dobrze, o. I'm sorry. Nie, chodź, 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 chodź do przodu. Możesz do tyłu jeszcze spróbować.
No już moczy się. Już dostał wodę.
Nie. No.
No dobra, dobra, dobra. Spokojnie.
Jeszcze raz wejdź do tyłu, skręć koła bardziej w tamtą. Koła. Tamtą koła, tak jakbyś na drzewa chciał wjechać. Do tyłu.
Trzeba tylko z kimś przyjeżdżać. Ja już tu sam więcej nie przyjeżdżam.
Nie samemu. A byłeś tam?
Tak, 3 razy.
No to wiesz, albo do
Już pieszo
O kurde.
tyłu i koła na maksa tamto, albo tamto.
szedłem 7 km do domu.
Jezu.
Bo jak w tą stronę koła bierzesz, to wjeżdżasz w koleinę bardziej.
No, już się nauczyłem. Najlepiej jak wyjechaliśmy z tej wody po godzinie, nie?
A jak tamtędy wejdziesz, to bardziej wjeżdżasz.
No.
I mój kolega mówi tak, ty, to odwołaj tego mechanika. Ja mówię, słuchaj, zanim opuścisz tor, nie odwołuj mechanika. I słuchaj, 5 minut i samochód zgasł, zalał się gaźnik.
Nie, nie, bo to jest na osłonie.
No więc
Nie, bo
nauczyłem się. Później dostałem tylko maila od Andrzeja z listą jakich rzeczy, błędów, nie, jakich błędów nie robić.
Cześć.
Andrzej po tej ostatniej akcji mi wypisał 8 czy 9 punktów.
Po pierwsze nie wjeżdżaj sam.
Zawsze z zapiętym reduktorem. Zawsze ten, nigdy nie sam. Zawsze dzwoń do mnie. <laughs>
bo masz do nas najbliżej.
Najlepiej to było, to nie opowiadali ci pewnie, ale ja dzwonię i zasięg ten traci i nie mogli mnie złapać. Oni tak,
A ja tak sobie myślę, cholera, on pewnie jest na Kuklówce, ale to niemożliwe.
gdzie? Gdzie ten zasięg o 23 można zgubić? A jest tam to jeziorko.
No. Tak sobie myślę, on na pewno jest na Kuklówce i tak sobie myślę, ja chyba wiem, gdzie on utonął, Andrzej, ja chyba też wiem. <laughs> I przyjeżdżamy tacy właśnie radośni, tak. Nie, nie, nie jestem ciepło, nie.
Ale dobrze, że mają ze sobą zawsze zestaw ratunkowy.
Akurat wyjątkowo mieliśmy flaszkę.
Nalewkę.
A mieliśmy nalewkę taką góralską, więc dostali po 50.
Na rozgrzewkę?
Tak.
Nie, po łyczku, tak żeby, wiesz, bo i tak byli tak przemarznięci, że, a
Tak.
Mhm.
tam spędziliśmy i tak jeszcze dobre pół godziny. Więc to, wiesz, zanim zdążyli to mieć we krwi, to zdążyli to, wiesz, wyparować.
No.
Kolega dostał jeszcze aspirynkę czy coś tam.
Tak, ja powinienem był to wziąć wtedy. Nie wziąłem.
Proponowałam.
Wiem, wiem.
Ale przyznaj się, chciałeś zwolnienie od pracy.
Filmujesz cały czas?
Tak.
To krótsze filmy.
To był pauzy może.
A możesz potem pociąć.
Nie mogę.